Z okazji Dnia Kobiet chciałabym, aby każda kobieta, dziewczyna i dziewczynka czuła się wyjątkowa. Tworzymy świat, który od pokoleń pokazuje nam, gdzie nasze miejsce. Jednak osobiście nie zgadzam się z tym, że mamy być grzeczne, siedzieć cicho, robić komuś kawę, bo wypada, czy akceptować fakt, że mężczyźni zarabiają więcej na tych samych stanowiskach. Nie zgadzam się również z tym, że mamy jakoś się specjalnie wykazać i zmienić, żeby ktoś w ogóle chciał się z nami ożenić. Nie zgadzam się z tym, żeby tłumić nasze emocje, bo zbyt dużo czujemy. Nie zgadzam się z tym, że mamy uzasadniać sam fakt tego, że tu istniejemy i dążyć do perfekcji. Z okazji Dnia Kobiet na każdy kolejny dzień <laughs> roku, abyśmy celebrowały fakt, że jesteśmy tu i cieszyły się tym, zamiast wymagać od siebie nie wiadomo czego. Mamy w sobie niesamowitą moc, energię, ciekawość, empatię, emocje, naprawdę tyle mamy w sobie ciepła, pokażmy to. Ze wszystkim damy sobie radę. Wszystkiego dobrego na Dzień Kobiet.